Dzisiaj jesteśmy wyjątkowo w innym miejscu. Jesteśmy na warsztacie Top Auto, gdzie będziemy pokazywać Wam gotowy projekt. Zobaczyliście już, jakie mamy sprzęty, ale tutaj będziemy przychodzić cyklicznie, co tydzień, żeby pokazać Wam taką ciekawszą realizację, troszeczkę z innej perspektywy, czyli co robimy, dlaczego tak robimy, dlaczego dobraliśmy takie komponenty, no i jak to zrobić dobrze. Więc zostańcie ze mną i przechodzimy do gotowego projektu. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle ten samochód się tutaj znalazł. Głównym problemem, na który klient tutaj zwracał uwagę, jest naprawdę wysoki hałas idący tutaj z tylnej części pojazdu, więc o to bardzo trzeba było dobrze zadbać, trzeba było zbadać ten temat. No i granie też nie było tutaj najbardziej zadowalające, także to również zostało poprawione. No ale przejdźmy sobie, żeby dokładnie krok po kroku omówić każdy element tego samochodu. Zacznijmy od wygłuszenia. Tutaj, jeśli chodzi o wygłuszenie, została wygłuszona maska, podszybie, wszystkie drzwi, nadkola, bagażnik i klapa. Więc zacznijmy od maski. Zobaczcie, jeśli chodzi o wygłuszenie maski, mamy tutaj użyte dwa materiały. Pierwszy materiał to jest noisecut Red, którego już dobrze znacie. To jest dwa przecinek dwa milimetra i on służy nam tutaj po to, aby usztywnić całą po prostu konstrukcję blachy. Po to jest właśnie ten butyl, żeby to wszystko, co tutaj mamy, było sztywniejsze. Na ten butyl jest taka nakładka z takiego oto niepalnego materiału i to jest bardzo ważne, ponieważ jesteśmy tutaj w silniku, w komorze silnika i w momencie, kiedy jesteśmy w komorze silnika, materiał, który posiadamy, nie może po prostu się zapalić. Także jest to specjalny materiał, który jest używany dokładnie na wygłuszenie maski. Oczywiście, kiedy mamy już całą maskę wygłuszoną, mamy dwa materiały założone, wtedy wracamy do naszej oryginalnej osłony i ją tutaj zakładamy. Także nie widzicie tych wszystkich elementów butylowych, tych mat niepalnych. Macie wszystko dokładnie tak jak w oryginale, z tym, że nie macie już tych hałasów silnika. Chcąc ograniczyć hałasy silnika, nie skupiamy się jedynie na samej masce, musimy pamiętać również o takim elemencie, który nazywa się podszybie. O to zawsze było bardzo dużo pytań, dlatego już spieszę z wyjaśnieniami, o co chodzi z podszybiem. Nie musimy demontować deski rozdzielczej, aby je wygłuszyć. Wystarczy zdemontować ten plastik tutaj. Pod nim kryją się też silniki od wycieraczek. Jest to naprawdę bardzo łatwy element. Bardzo mało materiału idzie w tamto miejsce, a naprawdę robi genialną robotę, jeśli chodzi o zatrzymanie tego hałasu z silnika do kabiny, do naszych uszu. Jeśli macie jakiekolwiek pytania o wygłuszenie maski czy podszybia, śmiało przechodźcie do sekcji komentarzy i zadawajcie pytania, a my płynnie przechodzimy do drzwi przednich, no i analogicznie drzwi tylnych, ale zrobimy to na przykładzie tylko i wyłącznie tych drzwi przednich. Kiedy wygłuszamy drzwi, robimy to tak naprawdę na wiele etapów. Pierwszy z tych etapów, który mamy, to jest ta blacha zewnętrzna drzwi, czyli ta, którą możemy sobie obstukać o tutaj i tą blachę wygłuszamy matą butylową. Jest tutaj noisecut Red dwa przecinek dwa milimetra. Można by było użyć trzy milimetrów butylu, tylko należy pamiętać o tym, że jest on po prostu zwyczajnie cięższy. Także jeśli nie robić jakichś S P L-owych projektów, tego typu rzeczy, dwa dwa milimetra w zupełności nam wystarczy. Jeśli chodzi o drugą warstwę, czyli to, co dajemy pod tak zwany boczek, jest to mata trzywarstwowa, noisecut trzy w jednym. Jeśli chodzi o tą matę, mamy tutaj butyl, mamy tutaj aluminium i mamy tutaj piankę. Jest to idealne rozwiązanie, ponieważ nie musimy tutaj powielać mat, po prostu przyklejamy takiego jednego gotowca pod boczek i na to już możemy zakładać boczek, który oczywiście też musimy wygłuszyć. Mamy nasz drugi element drzwi, czyli ten tak zwany boczek. On już oczywiście również też jest skończony. Tutaj idzie również butyl dwa dwa milimetra w celu usztywnienia całości. No i pianka tutaj piętnastka i szóstka, w zależności od tego, jaki mamy element po prostu. Kiedy możemy, dajemy piętnastkę czy trzydziestkę piątkę, ale żeby taki boczek założyć, czasami po prostu nie ma wystarczająco miejsca, dlatego wtedy idzie pianka sześciomilimetrowa. Pod tą pianką znajduje się ten butyl, możecie go sobie tutaj zobaczyć. Cały boczek jest już skończony. Warto zwrócić uwagę również tutaj na okolice głośnika. Sam głośnik również taką obwódką piankową będzie wyklejony. Na bliższym kadrze dokładnie możecie zobaczyć, o co chodzi. Tutaj są już powycinane elementy, które są po prostu niezbędne do tego, aby całość podłączyć, czyli wszystkie wtyczki, wszystkie elementy, którymi mocujemy ten boczek. Tutaj już jest całość zrobiona. Jak widzicie, w tych elementach jest tylko ta pianka sześciomilimetrowa i dokładnie tak to powinniśmy robić. Kiedy mamy więcej miejsca, tak jak tutaj, dajemy piankę, która jest grubsza, oczywiście w celu zapewnienia jak najlepszej efektywności takich materiałów. Wspomniałem też na początku o poprawie jakości dźwięku w tym samochodzie. Tutaj nie miał być robiony jakiś super wspaniały projekt. Tutaj najważniejsze było, żeby po prostu tej muzyki można było fajnie słuchać, żeby ona dawała przyjemność, a nie żeby trzeba było ją ściszać lub wyłączać. Tutaj mamy oryginalny głośnik. Nie jest to najgorsze wykonanie z tego, co, co już widzieliśmy, no ale no zdecydowanie można to zrobić lepiej. No i tutaj po wszelkich konsultacjach, ustaleniach wybór padł na takiego Morela. To jest bardzo płaski głośnik, czyli bardzo fajnie można go montować, bardzo łatwy w montażu, po prostu wymaga naprawdę mało przestrzeni. Jeśli chodzi o jakość wykonania, no Morel już zdążył przyzwyczaić, <laughs> mam nadzieję, że już wszystkich, że robią po prostu naprawdę super rozwiązania. No i dlaczego akurat ten głośnik w tych tutaj drzwiach? Ponieważ, tak jak powiedziałem, chcieliśmy ograniczyć się do takiej poprawy, żeby to było fajne, a niekoniecznie, żeby tam zbyt dużo modyfikować, no i oczywiście też zbyt dużo wydawać. A te głośniki idealnie zdają egzamin, po prostu podłączone pod fabryczne radio. Także wymiana takich głośników przednich, oczywiście zestaw dwudrożny, czyli woofer plus tweeter, daje nam naprawdę bardzo przyjemne granie i to rozwiązanie z pewnością zadowoli klienta, który oczywiście Jest świadomy tego, jaki sprzęcik będzie tam wrzucony. Jeszcze jedna ciekawostka na temat tego głośnika, bo mogliście czegoś takiego wcześniej nie widzieć. Jest to tak zwana odwrócona konstrukcja. Zobaczcie, o co dokładnie chodzi. Zwykle kojarzycie, że magnes cewka jest tutaj. Cewkę w tym głośniku, jak sobie zobaczycie, mamy umiejscowioną, że tak powiem, z góry membrany. Dzięki temu właśnie rozwiązaniu możemy wykorzystać nawet najbardziej płytki otwór montażowy w naszych samochodach. Cupra Formentor daje nam taką możliwość, że tutaj otwór, który mamy na ten woofer, jest większy niż w większości normalnych samochodów. W większości samochodów jest to szesnaście i pół centymetra. Tutaj mamy głośnik dwudziestocentymetrowy, czyli możemy wrzucić takie prawdziwe osiem cali jako woofer. To jest rozwiązanie stosowane w tym samochodzie, ale również stosowane między innymi w Audi czy to Porsche. I taki głośnik montujemy tutaj. Za pośrednictwem oczywiście dedykowanego adaptera. Tutaj nie używamy adapterów z M D F-u. Jest to adapter plastikowy z A B S-u, bardzo sztywnego, bardzo twardego. A to dlatego, że w boczkach bardzo często zbiera się po prostu wilgoć. Także materiały, których tutaj używamy, są to materiały zamkniętokomórkowe, a to nie może być wykonane z M D F-u, bo nam po prostu po czasie może spuchnąć, zgnić. Możecie pełno takich zdjęć i filmów zobaczyć sobie po prostu na internecie. Oprócz samego woofera w tym zestawie głośnikowym jest oczywiście również tweeter. Tweeter to głośnik wysokotonowy, który często znajduje się czy to w słupku, czy na desce rozdzielczej. Na desce rozdzielczej taki głośnik odbija swoją falę dźwiękową od szyby i to trafia do nas. W słupku ten głośnik trafia no, bardziej bezpośrednio do naszego ucha. Jest to dosyć ważne, a właściwie bardzo ważne, ponieważ tony wysokie rozchodzą się inaczej niż tony niskie i najlepiej jest ukierunkować taki tweeter dokładnie na nasze uszy. Tylne drzwi mamy już całkowicie złożone, one zostały wygłuszone, nagłośnienie tutaj w tym momencie jeszcze wymienione nie zostało. Na razie właściciel zdecydował się na sam przód, będzie to naprawdę fajnie grało, tył nie jest w tym momencie taki ważny, ale zobaczcie, jak całość została poskładana. Nic nam tutaj nie trzeszczy, wszystko jest tak jak z fabryki, a nawet lepiej, ponieważ jest ciszej. Nadkola również zostały wygłuszone, co zobaczycie na załączonych zdjęciach, ale przejdźmy płynnie do bagażnika. Zacznijmy od fabrycznego wygłuszenia, czyli jak to wyglądało i dlaczego wymagało poprawy. Fabrycznie zostały zastosowane dwa takie rozwiązania. Pierwszym rozwiązaniem jest to, co można znaleźć w boczkach bagażnika, czyli takie gąbki, memory, e, oprawione w folię. Jedna była jeszcze spakowana próżniowo, druga jest, że tak powiem, niepróżniowo zapakowana. Oraz standardowa masa usztywniająca natryskowa, którą kojarzycie z większości samochodów, możecie sobie też zobaczyć na nagraniach. Tutaj jest ona w kilku miejscach, e, nałożona. No, robi się to w taki sposób, że kiedy projektuje się samochód, e, po prostu programy liczą, w których miejscach taka akustyka będzie najgorsza i tam się coś takiego natryskuje. Pianka, którą wcześniej Wam pokazałem, była umieszczona dokładnie tutaj w tym boczku, cała po prostu wciśnięta, razem z tą, która była spakowana próżniowo. Te pianki zamieniamy na noisecut blocka, który oczywiście też jest pianką memory, także możemy go ścisnąć do naprawdę małych rozmiarów, włożyć w to miejsce, które potrzebujemy i on później je dokładnie, szczelnie całe wypcha. I to, co jest najlepsze w tym bloku, to jest ta membrana tutaj, ponieważ fala dźwiękowa, która wchodzi przez tą piankę, odbija się od tej membrany i ma dwa razy dłuższą drogę tłumienia. Jest to naprawdę super rozwiązanie do właśnie takich otwartych przestrzeni i tym zastąpimy e, te foliopaki. Możecie sobie zobaczyć, jak to oryginalnie wygląda. Tutaj jest jeszcze właśnie taka e, gąbka w tej folii. Tak to jest po prostu wciśnięte. No i w oryginale z fabryki wyjeżdża to dokładnie w taki sposób. Omówiliśmy duże, wolne przestrzenie w naszym boczku bagażnika. Jeśli chodzi o pozostałe elementy boczków takiego bagażnika, tutaj wejdzie noisecut Red dwa przecinek dwa milimetra. Można oczywiście użyć trójki, szczególnie jeśli będziecie wrzucać tam jakiegoś większego suba. Tutaj jest dwa przecinek dwa milimetra i na taką matę butylową, która ma oczywiście usztywnić, pójdzie filc, który jest naprawdę świetnym materiałem wygłuszającym. Całą podłogę wygłuszymy matą cztery w jednym. Jest to tak zwany problem solver, a mianowicie służy to do tego, że kiedy mamy duże, płaskie powierzchnie, możemy takiego gotowca sobie przykleić i działa to już świetnie. Nie możemy tego używać do przestrzeni, które są gdzieś pogięte i tak dalej. To służy nam tylko do płaskich powierzchni, a dużą zaletą też tego materiału jest ten wierzchni materiał. Ten wierzchni materiał bardzo łatwo się sprząta, ten materiał się nie brudzi, no i po prostu do czysto użytkowych takich praktyk jest to jedno z najlepszych rozwiązań do Waszych samochodów. No i kwintesencja całego wygłuszania, czyli oprócz tych materiałów potrzebujemy też mieć narzędzia, którymi po prostu będziemy pracować. Wiemy, jak się pracuje na słabych narzędziach. Potrzebujemy mieć po prostu dobry sprzęt. Często na przykład w drzwiach mamy otwory, które musimy bardzo głęboko wejść, gdzie musimy naprawdę dostawać się w różnoraki sposób i tutaj pomogą nam na przykład dłuższe rolki, bądź krótsze rolki, bądź na przykład rolki, które są z cieńszą czy grubszą tutaj nakładką. Tego jest naprawdę sporo i warto, żebyście zainwestowali w dobre narzędzia do takiej pracy. Pamiętajcie, że sam materiał to nie wszystko, musimy go idealnie nałożyć, musi być idealnie wwałkowany, żeby wszystko do siebie idealnie pasowało. Nie ma tutaj żadnej drogi na skróty. Cupra Formentor praktycznie zrobiona. My przeszliśmy cały proces wygłuszenia oraz audio. Jutro właściciel odbierze ten samochód. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już okazję wygłuszyć swoje samochody, czy czuliście już tą różnicę. A jeśli szukacie takich materiałów wygłuszających albo głośników, śmiało wchodźcie na nasz sklep. Znajdziecie tutaj wszystko, co potrzebujecie, aby wygłuszyć i nagłośnić swój samochód.
Podoba Ci się ten produkt? Znajdziesz go w sklep car audio kropka p l wraz z setkami innych. Subskrybuj kanał i bądź na bieżąco.